To dla nas olbrzymia nobilitacja. Wszyscy pytają, jak to możliwe, że Olsztyn po otwarciu basenu już 2 miesiące ma 3 tak ważne imprezy, w tym tą jedną właśnie szczególną, jaką są Główne Mistrzostwa Polski. No, starania działaczy, odpowiednie warunki, które zaproponowaliśmy związkowi, też basen, który na pewno robi na wszystkich wrażenie, to spowodowało, że właśnie Olsztyn stał się na dzisiaj centrum pływania. Nie wyobrażałem, że będzie taka możliwość. Wprawdzie były plany budowy basenu, ale wtedy jeszcze nie było środków finansowych, a już o tym, że będą u nas pływać tak dobrzy zawodnicy, to nawet w najśmielszych marzeniach nie przyszło mi to do głowy.
Pierwszy raz się spotykam z miejscowością, w której odbywają się Mistrzostwa Polski i trybuny są pełne kibiców. To jest naprawdę bardzo fajne i piękne, bo u nas jest wstęp wolny i zawsze tych kibiców było mało. Nie to, że za darmo, to mało.
Fajny sport w ogóle, no, jest się w wodzie, jak się lubi wodę, to jest bardzo fajne. Nie, no i jest to taki super wysiłek, jest to też indywidualny sport, ale każdy kibicuje dla innych i jest to takie fajne i szczególnie w Polsce jest super atmosfera.
Warto było, bo emocje są niesamowite, świetne prowadzenie uroczystości, taki z werwą, z dopingiem, że aż po prostu się dusza raduje i chce się dopingować. Także jak najbardziej warto i nie wyobrażam sobie, żeby nas tutaj nie było.
Dzisiaj są pełne trybuny, które pomagają do ostatniego metra i to jest naprawdę coś, co dodaje sił i mam nadzieję, że na setkę będę mogła na tych kibiców w dalszym ciągu liczyć.
Obiekt jest genialny, jest naprawdę jeden z najlepszych, który widziałam. W ogóle ja podróżuję trochę po basenach i jest naprawdę super.
Pół sekundy, które bym mogła zyskać no minimum na dopłynięciu do ściany. Tutaj nie trafiłam ewidentnie, no to jest mój techniczny błąd. No ale ja się nie poddaję, że będę po raz czwarty na Igrzyskach Olimpijskich. Jestem o tym święcie przekonana, że będę.
No, zdobyłam drugie miejsce, no ale niestety nie udało mi się minimum na olimpiadę. No tak niestety zdarza się. No to jestem zadowolona z miejsca, ale nie z czasu.